Chciałem się cofnąć. Chcę się cofnąć, chcę się cofnąć, chcę się cofnąć. Dobra, już przegram to. Jak już zaczyna swoje wombo combo z ten hit combo, to już wiadomo, że nie ma co. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Uskownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Tekken 2 i bez zbędnego przeciągania jedziemy do kolejnej postaci, która jest technicznie ostatnia prawie na naszej liście, którą będzie Roger. Roger. Pochodzenie nieznane. Wiek. Przedział pomiędzy 0 a 2 lata. Znany jako dowódca zwierząt. Historia. Kiedy Kazuya budował swoją prywatną armię, nie skupiał się wyłącznie na ludziach, ale także na zwierzętach, co pozwoliło mu na dalszy rozwój zwierząt do celów wojskowych. Zespół badawczy do spraw rozwoju zwierząt do celów wojskowych przeprowadził testy z wykorzystaniem narkotyków i manipulacji DNA. W rezultacie Roger stał się bardziej mobilny niż przeciętny kangur. Raz skoczył na odległość 23 metrów i biegł z prędkością 60 km na godzinę. Od czasu ogłoszenia turnieju sztuk walki, Roger nieustannie czeka, aż coś przypadkowo wkroczy na jego terytorium, aby je zniszczyć. Więc poznaliście właśnie historię, jak wyglądało pod względem Rogera, czyli oczywiście postać, która, no trzeba to powiedzieć, nie jest tak naprawdę postacią, która ma jakiśkolwiek cel przede wszystkim, bo tak jak historia mówi, to jest to po prostu genetycznie stworzona postać przez Kazuya Mishima, czyli która jest oczywiście pokazana do tego, żeby, no nie wiem, żeby zarządzać jakąś tam armią czy coś w tym stylu i tak, i tak dalej, i tak dalej. Że tak powiem, taka historia trochę jest podobna do tego, co było, <coughs> przepraszam bardzo, coś w Crashu Bandicoocie, gdzie też przecież Cortex chciał użyć tego zwierzęta, żeby stworzyć swoją armię komandosów, żeby wojowali władzę nad światem. Może nie jest to dosłownie takie, co tu było, ale bardzo podobne. Bo oczywiście, jak pamiętacie tego, Rogera się odblokowało poprzez wygranie trzeciej rundy jedną z postaci na Grejcie. A jeżeli się to udawało, to wtedy oczywiście to oczywiście... Już myślałem, że ja to przegram, już czułem po prostu, że mogło być to mogło to by być straszne, ale na szczęście to się nie stało. Tak jak opisuję, że żeby odblokować Rogera, trzeba było w trzeciej rundzie wygrać na Grejcie jakąkolwiek postacią, a ja to zrobiłem właśnie tą postacią, przy której jestem przeciwko, czyli Jackowi 2. I oczywiście trzeba było pokonać przede wszystkim. I to jest tak, że... O! <laughs> Ciekawa sprawa. Jackiem odblokowałem cię i Jack mnie właśnie pokonał. Ciekawa sprawa. I tak, O! Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. Nie będę się kłócił, bo może akurat ten. <laughs> Oczywiście co chciałem, to samo co zawsze. O, chciał kurde Jack chyba pokazać, że on potrafi skakać.
Ej, właśnie chciałem to zrobić i mi to wyszło, dlatego tak trochę się uciszyłem, bo czułem, że mogłem właśnie zrobić ten klasyczny styl, który zazwyczaj robiłem na Jacku. Zaraz nawet Jack krzyknął właśnie taki. Ale cóż. I ciekawostka jest taka. O, ładnie, to był ruch tego, oczywiście Capital Punishment, który zrobiłem między innymi Armor Kingiem. I dlaczego akurat pomijam Armor Kinga? Ponieważ moveset Rogera jest dokładnie taki sam jak Kinga oraz Armor Kinga, że tu nie ma różnicy. Poza takie oczywiście, że Nina mnie teraz rozwaliła. Tak jak zawsze. Kiedy dochodzimy do Niny, to zawsze są problemy. O, dobra. Jakoś wyszło. O. Czyk. <laughs> Niech zrobiłem kagańca. O! Ale za to zrobiłem coś takiego. To akurat było fajne, muszę przyznać. Leżałem, ona czekała praktycznie, że no wstaniesz? I nagle, no wstałem. I co? O! Pol to zblokował niestety. Ja nie potrafię tego robić. I nie wiem, jak tak naprawdę to zrobić. O! Au, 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 au. Od razu mówię, mimo że to jest ten, Roger ma ten sam styl co właśnie King i Armor King, bo miałem o tym powiedzieć, to powiedzmy, że czuję niestety po Rogerze, że on jest bardziej taki toporny, bym powiedział. Jak Kingiem i Armor Kingiem akurat świetnie mi wychodziła gra, tak tutaj jest ciężko. O, Powerbomb! Użyję twojej własnej broni, Heihachi Mishima. O, dobra, dobra, może mnie powalił? Ale przynajmniej ten, nie było takiego problemu, że zginąłem. No i dlatego szybko to zrobiłem i szybciutko go pokonałem przede wszystkim. Stage 7, czyli teraz Jun Kazama. Może być ciężko, ze względu na to, że ona oczywiście potrafi latać często. Kucnąłem, ale <laughs> niestety to nie poszło mi za dobre. O, dobra, dobra. O właśnie o tym mówiłem praktycznie. Właśnie o tym mówiłem, że mogło być ten. Może być ciężko. Już teraz mam 2 minuty, a jeszcze mi ten. A jeszcze nie doszedłem do Kazuyi Mishimy. To może być ten sam etap związany co z tym, co z Ganryu swego momentu, który oczywiście nagrywałem swego jeszcze kilka odcinków temu. Ojajajajajaj. Bo ona kucnęła, ona wiedziała, co robić praktycznie. Komputer tutaj jest zbyt mądry praktycznie na to. Czemu mi się Roger bez przerwy obraca? Ja nie potrafię tego zrozumieć. To jest ten problem. Tak, może tańczyć. Dlatego ci wolny kopniaka z tyłu.
O, dobra, dobra. Technicznie mógłbym wygrać raz na tego, O, dobra, nieważne, już chciałem powiedzieć, że technicznie mógłbym wygrać oczywiście poprzez timeout, ale akurat tego nie muszę robić. I teraz czas na walkę z drugą postacią, która właśnie była dostępna do tego, do odblokowania też za wygranie trzeciej rundy, czyli oczywiście Alex. I by nie było, Alex oczywiście też jest postacią, która jest odblokowana w tej grze i ona jest w tym samym slocie właśnie co Roger. Jak ja zaatakowałem, nawet nie potrafię określić w jaki sposób. O, o, o. I to jest walka. <laughs> Co, będziemy robić te same ataki? Chyba tak. Dobra, dobra. Aj, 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 niestety, Alex mnie pokonał. By nie było Alexem, oczywiście też ogramy sobie to, bo na pewno nie mówcie, że nie mówię, że nie, tylko to jeszcze nie teraz. Najpierw muszę go pokonać przede wszystkim. Zablokowałem to jakoś, nie wiem jak. <laughs> Chciałem go złapać, żeby kurde ten, pokazać, że też potrafię walczyć. Już widzę podobieństwo. Jak mnie Roger bez przerwy spamił jednym atakiem, to Alex też to musi robić. Też musi robić cały czas tylko ten jeden w kółko atak. I oczywiście tego, powerbomba. Więc coś czuję, że będzie znowu tak jak ciężko, tak jak to było. Jeszcze na perfekcję w ogóle nie mogłem go zaatakować, nic a nic. Oczywiście nie chciałbym robić cięcia, bo to jest bez sensu. Ale na razie ten Roger mi w ogóle nie pomaga w tym. On praktycznie robi tylko te dziwne obroty, co jest niekumate. <laughs> Myślałem, że to wyjdzie mi. No i już wygrał, oczywiście, bo już ten nie przestanie, właśnie. Jak zawsze. Alex, ty nie znasz innych ruchów? Ja grając właśnie Rogerem, jak widzisz, pokazuję jego prawdziwy potencjał. A ty chyba nie znasz czegoś takiego jak potencjał. O, i dlatego dostaniesz, kurde, strzała prosto z tego. Z moje pięty. O, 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 o. No i co? I co? No wy to widzicie, kurde? Ja nawet nie mogę nic zrobić. Dobra, dobra, Alex w końcu jest pokonany. Już taka to była reakcja typowa, żeby szybko go wykończyć, bo już miałem go po prostu dosyć i z głowy. Więc dobra, mamy Alexa z głowy, jest on pokonany i oczywiście w następnym odcinku on będzie do ogrania. Ale teraz czas na poważniejsze zadanie, którym będzie Kazuya Mishima. Czy się uda go pokonać? Oczywiście mam taką nadzieję, ale jak już mówiłem, Roger jest tak oporny, że będzie mega ciężko. Nawet nie mogłem go w ogóle zaatakować, co ciekawe. Ja raz zaatakowałem, to on wszystko wyblokował. O, teraz to w ogóle nawet tego nie zablokował. O, ale to był kopniak i teraz, kurde, pięta.
Nie wiem, jakim cudem udało mi się to wyratować, ale nie będę kwestionować. O, dobra, to było szybkie. Spodziewałem się tutaj wiele prób. Spodziewałem się nawet tego, że będę musiał robić cięcie, ale na szczęście uniknąłem tego przede wszystkim. Je. Oczywiście te pozy, które robi Roger tutaj, to jest dokładnie to samo, co robi King albo Armor King, więc to jest typowa właśnie kopia Kinga i Armor Kinga. Lecimy z tym, lecimy z Devilem, który spodziewałem się, że... Uuu! Chodź mi tu! Przewrocik, piękny. To akurat mogę zrobić na Devila! Przestań się obracać za każdym razem. No zobaczcie, tamten ruch, jak ja jestem blisko, to on jakimś cudem robi taki obrót w przód. Co on chce, kurde, wejść, nie wiem, chce iść do tańca z gwiazdami, bo nie wiem. Cyk, cyk. Pięknie. No, tu już mi niestety nie wyszło. Ja nie dziwię się dlaczego, bo to w końcu jest ten Devil, a nie kurde Kazuya Mishima, który za łatwo się dał. Tak, uppercut. Uppercuty, a czemu nie? Dawaj, możesz mnie zgładzić. Śmiało, proszę bardzo, już na to czekałeś, żeby walnąć na mnie perfekta. Bo ci się to mega podoba. Ja ci dam kurde tego, ja ci dam lasera. Ja ci dam lasera. No i co z tego wyszło? Ja próbowałem robić te spamienie ruchów, jak on to zazwyczaj robi. A co z tego wyszło? Absolutnie nic. Dobra. Nawet nie wiem, czy jest sens robienia tych kombinacji ciosów, które robię. O! Bo co z tego, jak on i tak i tak on to wyblokuje. Ach, przegrałem. A tak blisko było, już praktycznie tak czułem, że to będzie już ten może moment. Niestety nie wyszło. Dobra. Obydwoje trochę schrzaniliśmy sprawę. Au. Ała, ała. O, zawrócił się. Dobra. Nie wiem, co to miało być, ale nieważne. O, to w ogóle, to nie wiadomo, co to miało być, ale już go wykończę. Dobra, to będzie moment na tego, na następny odcinek. Co prawda ten, pod koniec walki, ale cóż. Ale tak czy siak, Devil pokonany i czas na ending końcowy Rogera.
No, przez to, że akurat nie wiadomo, jaki tak naprawdę motyw ma Roger, to zrobili to bardzo prosty ending praktycznie, że mamy kangura, który biegnie wśród innych kangurów, pewnie po Afryce albo Australii, bo nie wiadomo gdzie, i po prostu, że on się wyróżnia, że on ma właśnie tą rękawicę i inne tak nie. Więc nie można określić to jakoś inaczej na ten ending. No ale cóż, ja myślę, że mogę sobie już zakończyć ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!